Pętla wokół miasta Gaza, będącego ostatnim bastionem Hamasu, zaciska się po tym, jak Cahal zarządził ewakuację wszystkich cywilów na południe enklawy. Znamionuje to nieuchronność szerokiego ataku lądowego, gdyż dotychczasowe zakazy wysiedleńcze dotyczyły jedynie wybranych kwartałów. Towarzyszą temu ostre naciski międzynarodowe na Jerozolimę, mające wymusić przedwczesne przerwanie wojny, zanim jeszcze wybite zostałyby resztki Hamasu. To z kolei miałoby umożliwić odrodzenie tej zwyrolskiej hordy i utworzenie tak zwanej Palestyny pod płaszczykiem pokrewnych zbirów z autonomii palestyńskiej, udających ugodowców. Na szczęście Izraelczycy po masakrze siódmego października przestali rozmywać rzeczywistość, a Trump twardo stoi za nami.